My aim is impeccable!
Enemy has been slain.
My
You have slain an enemy.
Serwus! Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Niedawno jakaś dusza w komentarzu mi napisała: Soulson, słuchaj, dawno, ale to bardzo dawno nie było Wanwanki na kanale, może byś nią sobie pograł. No to słuchaj, ktoś się podpiął pod ten komentarz, sześć łap w górę miał ten komentarz, więc bardzo dużo, no sobie tak spojrzałem, hmm, faktycznie, dwa lata temu był ostatni odcinek z Wanwanki, więc może dobrze byłoby go odświeżyć. Dlatego dzisiaj Wanwan na klasyku, bo na rankedach jest bardzo często banowana, ale na początku sobie podsumujemy statystyki ostatniego odcinka. Pyke, nowy bohater jako najsilniejszy support w ciągu jednego dnia i ośmiu godzin znalazł się on na siódmym miejscu według rankingu liczby wyświetleń z wynikiem pięćset jeden sztuk. Dodatkowo pod tamtym odcinkiem dobiliście pięćdziesiąt dziewięć łap w górę, za co serdecznie dziękuję każdej duszy, która zostawiła łapę w górę. Pod tym odcinkiem również ją walnij. Lecimy po sto pięćdziesiąt? Let's go! A teraz słyszymy się na ekranie wczytywania postaci. No i jesteśmy w naszej drużynie Wanwan, Johnson, Fany, Xavier oraz Alpha. U przeciwników Yi Sun-shin, Silvana, Link, Kagura oraz Moskov. Trójka z przeciwników posiada Mastery Points, u nas zaledwie tylko Fany, ale Fany gra ze skinem Lightborn, więc no, będzie kozacką. Fany, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy Johnsona, to jest przyjemne, Xaviera, który uwielbia irytować. No i troszeczkę o Wanwance. Na początku build, który mogliście zobaczyć, jak sobie go zmieniam, stopki, czyli Corrosion Scythe, Demon Hunter Sword, Wind of Nature, Wind Talker, Brute Force, Breastplate oraz Malefic Roar. No i słuchajcie, za chwilę o skillach, ale trochę o Wanwance. Wanwan jest mega papierowa, mega trudna do gry, no i w early jest po prostu słaba. Wanwan mega dobrze stakuje się z przedmiotami, więc jeżeli ona buduje swoje podstawowe itemy, czyli Corrosion Scythe, Demon Hunter Sword, być może Wind of Nature, być może Wind Talker, to wtedy dopiero zaczyna grać cokolwiek. Aktualnie Wanwanka no nie jest zbyt silna i early nią polega na farmieniu się po prostu. Ale teraz trochę o umiejętnościach. Pie-, nasza pasywka. Zacznijmy od pasywki. Pasywka działa w ten sposób, że sobie po każdym autoataku możemy, słuchajcie, odskoczyć. Zobaczcie, sobie skaczemy po każdym autoataku. No i, i, i tak, tak działa pasywka, ale pasywki to nie wszystko od pasywki, słuchajcie, ponieważ pasywka ma jeszcze w sobie coś takiego, że jeżeli zaatakujemy przeciwnika, nie wiem, czy mi się uda tutaj trafić, ale zobaczcie, o, zobaczcie, trafiony. Jeżeli uda się go trafić, zaatakujemy przeciwnika, to aktywujemy wokół niego weakness points, tak zwane, <clears throat> czyli dokładnie to, dokładnie to jest punkty słabości. Takie cztery punkty wokół przeciwnika się pojawiają. To są jego słabe, słabe punkty, punkty słabe, słabe punkty przeciwnika. No i możemy je uderzyć. Za każde uderzenie takiego punktu zadajemy do, dodatkowe obrażenia. No i z tego, co się orientuję po aktywowaniu wszystkich, z tego, co się orientuję po aktywowaniu wszystkich punktów, zadajemy jeszcze dodatkowo chyba dwanaście procent obrażeń, ale mogę się z tym mylić. Jak widzieliście, pierwsza umiejętność jest to wyrzucenie przed siebie ognia i w linii prostej wracają do nas pociski z tego ognia. No nie wiem, jak się nazywa ten ogień, taka kula, kula mocy. Czy, nazwijcie to jak chcecie, ale leci sobie przed siebie
Stop spreading rumors.
i po chwili wracają do nas bang, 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 trzy kule, zadając obrażenia przeciwnikom. Co ciekawe, te kulki, te pociski mogą aktywować znaki na przeciwniko, na przy, u przeciwnika, więc możemy dzięki tej umiejętności aktywować znaki, które są za przeciwnikiem z większą łatwością po prostu. Tak działa nasza pierwsza umiejętność. Druga umiejętność jest to Purify po prostu, który zdejmuje z nas, z nas ceceki, które są na nas nałożone. To jest naprawdę przydatna umiejętność, warto jej używać, natomiast Soulson no, niezbyt wie, kiedy jej używać, niezbyt wie, jak je używać, więc po prostu nie będę jej używał. Nigdy, przez całą grę jej nie użyję. O nie, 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 nie chciałem siadać, ja się chcę farmić, ale wygląda ona w ten sposób, że sobie hop, używamy jej i skaczemy, czyli gdyby teraz... Ojejku, jak ja bym chciał aktywować tamten weak point ostatni, to by było coś pięknego. Ale to na spokojnie, słuchajcie.
Seeing is believing.
Padnie?
No one.
Bang, mamy ją pięknie. Widzicie, tutaj mogliście już również zauważyć działanie ulta. Ult ma w sobie to, że nie użyjemy go, dopóki nie, aktywuje, nie aktywujemy wszystkich czterech weak pointów przeciwnika, czyli słabych punktów przeciwnika. Musimy wszystkie cztery uderzyć, dopiero później możemy użyć ultimate'a. Tak, no to jest niestety minus ulta, żeby Wanwanką nie grało się za łatwo, no jakieś utrudnienie być musi, no i to jest to utrudnienie, dlatego Wanwan również jest mega trudną postacią do gry, ponieważ trzeba te punkty no, aktywować, a to, to naprawdę nie jest proste, żeby je aktywować. A chociaż wydaje się stosunkowo proste, to takie nie jest. A i zabrakło trochę obrażeń. Ult do, do, dodatkowo stakuje się z prędkością ataku, więc im Wanwanka ma więcej przedmiotów, im szybszy ma attack speed, tym więcej obrażeń wciskamy, no ale generalnie ult polega na tym, że jeżeli mamy już te cztery punkty u przeciwnika aktywowane, te słabe punkty, trafione, nie ma ich wokół przeciwnika, nie świecą się, to możemy użyć ultimate'a. Wtedy wyskakujemy sobie w górę, wyciągamy swoją kuszę, którą nie wiem, gdzie Wanwanka trzyma, chyba w ogonie, No i, i atakujemy przeciwnika. Nie można nas obrać za cel, więc jesteśmy tak naprawdę nieśmiertelni w tym czasie. No i, i zadajemy przeciwnikowi obrażenia za każde, z każdą, że tak powiem, no z każdym uderzeniem, tak? Tak jak powiedziałem, te umiejętności, ta, te, nasz ultimate stakuje się z prędkością ataku, więc im większy attack speed, Moskwa teraz bardzo ładnie zagrał, mocno nas obił i nie dał się trafić. Im większy attack speed, tym Wanwanka więcej z ulta bije, no ale, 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 ale tak, no tak, tak to działa. Każde zabicie przeciwnika zwiększa czas trwania ulta, bo on generalnie sobie trwa dwie i pół sekundy, ale jeżeli zabijemy przeciwnika, no to słuchajcie,
Blind confidence will get you
jeżeli zabijemy przeciwnika, to dostajemy dodatkowo jedną sekundę, plus tam chyba zwiększa się o trzydzieści procent attack speed. Z tego co czytałem. Nie wiem, czy dobrze, dobrze przeczytałem, bo ja Wanwanką nie gram zbytnio, jest zbyt skillowa postać, e, jak dla mnie. Wolę Meliskę. <laughs> Ale tak mniej więcej działa Wanwanka. Ciekawostka, z tego co zauważyłem, prosi nie poruszają się w ten sposób, prosi poruszają się w ten sposób. Ale Moskwa już tłucze, co? Leci ultimate i szkoda, że Johnson go zabił. Come on! To był nasz piękny frag, ale bardzo ładna akcja swoją drogą. Moskwa nie żyje, to się liczy. No i prosi nie poruszają się piechotą, ale prosi poruszają się w ten sposób. I sobie tak skaczą. Widziałem to w jednej grze, jak Wanwanka robiła statystyki chyba pięćset do zera i niszczyła cały team solo. Więc wiem coś o tym. Po prostu przekonałem się o tym na, włas- na własnej skórze, jak grałem przeciwko Pro Wanwan. No Wanwankę ciężko wymasterować, ale jeżeli się ogarnie, to może naprawdę zmienić grę. Trochę Game Changer ma ult, no bo ultimate może naprawdę namieszać w szeregach przeciwników. Nie wiemy, gdzie jest Moskwa, ale ja, ja bym chciał wziąć tę wieżę. Dlaczego stoję? Ponieważ um, Wanwan bije po prostu szybciej, jeżeli... Oj, nie wiem, nie zdążyliśmy aktywować niestety naszego ultimate'a. Moskwa użył Inspire dodatkowo, no ja chciałem tam przejść za niego. Chciałem e, za niego przejść i użyć ultimate'a, ale się nie udało. Bardzo krótka gra, przeciwnicy się poddali. Widzieliście, jak działa Wanwanka, dużo wam nie byłem w stanie pokazać. Bardzo krótki meczyk, być może dogram do niego za chwilę drugi mecz, ale jeżeli nie, to już się z wami pożegnam. Tak na wszelki wypadek, bo nie wiem, czy będę, będę do niego dogrywał coś więcej. Okej, dobra, słuchajcie, dobijam właśnie drugi itemek. Właśnie sobie dobijam drugi itemek, Demon Hunter Sword. Mam statystyki dwa dwa, tutaj widzimy, że Valentina niestety umiera. No i puszujemy sobie tego bota, słuchajcie. Jesteśmy w połowie rozgrywki, myślę, że to dobry moment, aby zacząć ponownie nagrywanie. Ruby ma z nami przegwizdane.
Dark bite!
Dobra, mamy Demon Hunter Sword. E, teraz mamy dwójkę przeciwników na bocie. Mamy naszego Purify'a z drugiej umiejętności, to o tym pamiętajmy, to jest bardzo ważne, że go posiadamy. On się nam przydaje do ucieczki przed Ruby, przed Franką, więc tutaj przeciwnicy nie mają łatwo. Postarajmy się teraz... Nie ma nikogo, okej. Więc puszujemy, słuchajcie. Jak widzieliście już kilka akcji pewnie na początku, te dwie, te dwie, te dwa kile, które udało mi się zrobić, to prawdopodobnie wam gdzieś podrzuciłem. Na pewno jednego z Ruby, bo uważam, że perfekcyjnie ją ograłem.
Enemy has been slain.
Yeah, my aim is impeccable!
An ally has slain the turtle.
Ojej, biedny Zask. Mocno nas obił.
You can try to catch me.
Padła asysta. Idealnie, słuchajcie, bardzo ładnie współpracujemy z Lingiem. No i spuszujmy, spuszujmy tego bota. Słuchajcie, co nam pozostało? W ogóle gramy przeciwko czterem primade'om. Nie wiem, czy widzieliście ekran ładowania, ale gramy przeciwko bikini, bikini bottom, tak, bikini dolne.
Fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please.
Nawet asysty nie zdążyliśmy złapać, tak szybko poszło. Czy chcemy wziąć wieżę? Myślę, że tak. Myślę, że możemy wziąć wieżę na spokojnie. Mamy dużo minionów. Jesteśmy w stanie uciec jako wanwan, więc na spokojnie bierzemy sobie. No i teraz zacznijmy grać z drużyną na midzie. Na midzie, na topie, wszędzie zacznijmy grać. Spodziewałem się, że meczek będzie trudniejszy, być może przeciwnicy odbiją się później. Natomiast na początku teraz idzie bardzo, bardzo stosunkowo prosto. Jako wanwan mamy pięć tysięcy osiemset golda, czyli więcej niż przeciwnicy. Więc no mam nadzieję, że tutaj za chwilkę zabijemy jeszcze Terizlę. Wpadnie do, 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 dodatkowy gold, więc no, no, no nie, no nie wpadł. No nie wpadł, bo nie zdążyliśmy dojść. That what she said. Ale tak jest. No, porusza, poruszajmy się jak pro wanwan, a nie jak lamusiarska wanwan. Więc lecimy, słuchajcie. We, o, weźmy sobie minionka z dżungli, tu, tutaj krabika, który sobie chodzi po rzeczce, rzeczny krab. No i, i lećmy na topa, słuchajcie. Let's go, tam jest Ruby, Ruby lubimy. W sensie zabijać lubimy, Ruby. <laughs> Jako wanwan możemy sobie na to pozwolić.
You can try to catch me.
Chyba nie złapiemy jej, ale możemy spuszować topa, zobaczcie. Monster kill dla Seleny, zajebiście, my mamy trzeci itemek, więc przeciwnicy zaczynają się chować przy nas. Patrzcie teraz, patrzcie, patrzcie, pana to, pana to. Dobra, nie udało się. Myślałem, że Franco zbejtujemy, ale nie udało się go zbejtować.
Our turret has been destroyed.
Aaaa! <laughs> To był dźwięk agonii i rozpaczy, bo daliśmy się złapać w Zaskowi. No ale, ale przyjemnie to wyglądało. W sensie przyjemnie wyglądało to, jak moja drużyna wybija tam przeciwników, bo ja tam dużo nie zrobiłem. Rzuciłem jedy, jedynie, jedynie... Zużyłem. Jeszcze raz, na spokojnie. Rzuciłem jedynie, jedynie Q tam. No ale widzimy, że tutaj całkiem nieźle sobie, sobie jako drużyna z przeciwnikami radzimy. Naprawdę myślałem, że będzie trudniej. Tym bardziej, że no tak jak mówię, czterech premade'ów. Plus Franco, Julian, to są bardzo mocne piki. Zask to jest też również mocny pik. Franco, we can win this. Oczywiście, że możecie to wygrać. Jak najbardziej. Never give up, Franco. Pamiętaj, never give up. Ja w ogóle bym zaczął grać z drużyną. Może bym odpuścił sobie to. Inaczej, gdybym grał, e, słuchajcie, gierkę solo, ja bym teraz w Wanwanku jeszcze farmił, bo widzę, że moja drużyna sobie całkiem nieźle radzi, więc mógłbym sobie na to pozwolić. Ale że to jest odcinek, słuchajcie, to ja bym chciał wam pokazać trochę ciekawszych akcji, więc udajmy się po prostu jak profesjonalna Wanwanka na mida walczyć. Nie jak lamusiarska Wanwan, która chodzi, my jesteśmy pro Wanwan, która skacze.
Enemy has been slain.
Oj, tu jest Zask, to jest niebezpieczne. Ja tam widzę Franco, ja tam widzę Franco. O kurde, nie, nie mamy drugiej umiejętności. Ale ja błędy popełniam w tej grze. Jak zacząłem nagrywać, widzieliście, byłem dwa dwa. Byłem dwa dwa, zabiłem tam dwa razy z proakcją. A teraz zacząłem nagrywać, przestałem się skupiać i zobaczcie, jak to wychodzi. No zobaczcie sami, jak to wychodzi. Zobaczcie sobie, zobaczcie. Tak to jest, jak się nagrywa, słuchajcie, o pierwszej siedemnaście w nocy. Nie dość, że człowiekowi odpierdala, <laughs> bo jest późno, to jeszcze mu nie idzie, nie może się skupić. You still can win. Oczywiście, że mogą. Oczywiście, jak najbardziej, że mogą wygrać. Never give up. Franco, bardzo dobre podejście, bardzo, do, bardzo dobre podejście. Bardzo dobre podejście. Widzę, że oglądałeś mój odcinek z Melisą. Hehe. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to nagrałem jakieś dwa odcinki temu Melisą odcinek, gdzie też never give up i udało nam się wygrać, więc fajno, fajno, słuchajcie. Gorzej będzie, jeżeli naprawdę to wygrają, a tak się tutaj trochę zapowiada, że mogą to wygrać, <laughs> bo nas zabijają cały czas. Um, więc może po prostu się farmy. Jeżeli nasza drużyna nic nie robi zbytnio, w sensie nie ma żadnego teamfightu, to się farmy.
You can try to catch me.
Has been slain.
Nie macie, bang, zobaczcie. W, tym, w tej grze w ogóle gramy z Flickerem. Flicker również całkiem nieźle się sprawdza na Wanwance. Jak widzieliście między innymi teraz. Lecimy coś zrobić na topa? Nie wiem, czy zdążymy. Ale spróbujmy, może coś zrobimy.
Hmm. If only I could be taller.
Chyba nie, chyba przeciwnicy spękali. Może nie powinniśmy się tak pokazywać. Może wtedy by to lepiej wyglądało. Któż się tego dowie? Nikt się tego nie dowie, bo mm, pokazaliśmy się. Ja chcę tam nie wypaliła. Weźmy mida.
Your team destroyed a turret.
Ja bym chciał tutaj zaktywować te znaki i zrobić jakąś pentę, jakiś savage. Halo, do it, just do it. Make your dream comes true. Patera, patera w ogóle, jak się damy zbejtować, nie?
Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt?
No, dawaj Franco, ciągnij. Zobacz, zobacz jak jestem wystawiony.
Yeah.
Ally has slain Lord.
No i możemy nie aktywować tego znaku z tyłu u niego.
Confidence will get you nowhere.
Skupmy się na aktywacji znaków, słuchajcie. Oj, niebezpieczny zask.
Be taller.
Wiem, że to jest niebezpieczne, co ja robię, ale ja tak bardzo chcę robię, zrobić tutaj jakiegoś zajebistą akcję, zaktywować wszystkie znaki i ich pozabijać. Ja się boję tam podejść. Mam tak mało H P, że boję, boję się tam podejść.
Catch me.
Your team destroyed a turret. Mega kill.
Dobra, to było w ogóle panik wszystko.
Double kill.
Nie! Dobra, żyjemy. Easy clap. Easy clap. Wycofajmy się. Mamy za mało H P, żeby teraz tutaj ryzykować. I tak bardzo długo ryzykowaliśmy. Idzie Lord. Jest tam, są tam nasi sojusznicy, którzy niszczą wieżę. No przeciwnicy raczej tego nie wydefują. Będzie im bardzo ciężko, ale dalej mogą wygrać. Dalej mogą wygrać. Terizla tutaj um, bardzo ładnie zaatakował. Franco bardzo ładnie przyciągnął. Zask bardzo ładnie w swoim ultimate. My kupujemy już Brute... Brute Place... Frost Place? Brute, Fro, Brute Force Breastplate. No i lecimy tam do Selenki, do Valentiny coś porobić, bo oni się tam dobrze bawią, a my tutaj, no, gonimy dopiero, nie? Mamy już prawie full build, więc to jest całkiem spoko.
My aim is impeccable!
Enemy has been slain.
Jest ultimate.
You have slain an enemy.
Ej, ale to był K S, Selenka. To była mu, to był mój frag. That was my frag. No, jak widzicie, Van Vanka całkiem nieźle sobie działa. Ale ja bym chciał ulta użyć, ale nie mam. Ale K S, K S, K S. To był kolejny mój frag. Dobra, kończymy gierkę. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Mega dziwny odcinek, bo dwa gry w jednym, gdzie jedna to było przedstawienie postaci i przeciwnicy się poddali, a druga to był jakiś taki sobie gameplay, taki dziwny, bo, bo dziwny, bo, bo graliśmy przeciwko czterem premade'om i nie poszło im wcale tak dobrze, jak myślałem, że pójdzie.
Więc fajno, fajno. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o Wanwance. Bo nie wiem, czy nie wyciąłem sobie tego poprzedniego końca, który nagrałem w połowie. Nieważne, kończymy ten odcinek, słuchajcie. Kończymy ten odcinek, ja się zabieram za montowanie, więc słyszymy się dosłownie dzisiaj za trzynaście godzin i trzydzieści osiem minut. Mam nadzieję, że zdążę. A wam życzę miłego wieczoru, popołudnia, dnia, poranka, nocy. No, miłego, nie? Życzę wam. <laughs> Dzięki za poświęcony czas. Nie zapomnij zostawić łapy w górę, subskrypcji. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.
My aim is impeccable! Yeah! My
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.